Jakie życie jest piękne, jaki piękny jest świat. Trzeba mocno pokochać, dużo uroku on ma.
Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Smakiem Tradycji. Dziś jestem tutaj z Frodem i z Bibimi i zabieramy Was prosto do Woli Przybysławskiej. Wola Przybysławska to wieś położona w województwie lubelskim w gminie Garbów. To tutaj funkcjonuje jedno z najstarszych kół gospodyń wiejskich, bo koło funkcjonuje od 89 lat. Za rok okrągła rocznica i zobaczymy, co panie dzisiaj przygotują pysznego. Chodźcie razem z nami, zobaczymy. Chodźcie, chodźcie pieski. Zanim jednak dojdziemy do pań z koła gospodyń wiejskich Woli Przybysławskiej, pokażę Wam naprawdę coś pięknego. Za mną widzicie jezioro Rejowiec. Jest to jedno z dwóch jezior, które znajduje się na terenie Orlicza i Woli Przybysławskiej. Jest to obszar chronionego krajobrazu Kozi Bór. Kozi Bór to obszar chronionego krajobrazu w województwie lubelskim stworzony w 1990 roku. Jego powierzchnia liczy ponad 12 tysięcy hektarów. Znajduje się na terenie gminy Żyrzyn, Końskowola, Kurów, Markuszów, Abramów, Garbów, Kamionka, a także sąsiaduje z Kozłowieckim Parkiem Krajobrazowym. Jak mogliście zauważyć, w Woli Przybysławskiej są piękne krajobrazy, ale chodźcie teraz razem ze mną, poznamy, jakie tutaj pyszności są przygotowywane. Witajcie w kolejnym odcinku ze Smakiem Tradycji. Dziś jestem razem z paniami z Koła Gospodyń Wiejskich Woli Przybysławskiej i dzisiaj razem z paniami przygotujemy kolejną tradycyjną potrawę, jaką to za chwilę się przekonacie. Teraz Pani Bożeno, proszę powiedzieć mi, od kiedy Wasze koło funkcjonuje, ile pań w kole razem z Wami tutaj pracuje, uczestniczy, wyjeżdża na wycieczki, bo co nieco słyszałam, że panie również jeżdżą razem na wspólne wycieczki.
Tak. Witamy, witamy wszystkich. Nasze koło funkcjonuje od 35 roku, 6 listopada. Także już w tym roku, w listopadzie, będziemy obchodzić 89 lat. Może na tyle nie wyglądamy, <laughs> ale taka jest rzeczywistość. I dziękujemy naszym poprzedniczkom, że to ciągnęły, prowadziły i my przejęliśmy dalej. Także jak widać, robimy palmy, też wyjeżdżamy na wycieczkę, współpracujemy z dziećmi w szkole na pokazie palm. Jesteśmy zapraszani. Robimy wieńce dożynkowe. No i też uczestniczymy w katolickich imprezach w kościele, w No, w procesjach. Tak.
Jakie dzisiaj danie przygotujemy?
Dzisiaj przygotujemy bardzo stare danie. Są to flaki na flaku wołowym z dodatkiem kurczaka i kaszy jaglanej.
Ja powiem szczerze, że takich flaków jeszcze nigdy nie jadłam, bo takie tradycyjne, zwykłe z flaków jadłam, ale dodatek kaszy bardzo mnie zaciekawił, także my za chwilę się bierzemy za przygotowywanie.
Tak.
Państwa zachęcam, żeby tutaj razem z nami zostali i zobaczyli przepis. Być może Wam się spodoba i wykorzystacie go w swojej kuchni.
Tak.
Zapraszamy do oglądania. Mamy marzec, pogoda niestety nas nie rozpieszcza. Jak widzicie, wieje silny wiatr, dlatego zostały ze mną dwie panie, pani Bożena i pani Grażyna, i razem z paniami pokażemy Wam, jak przygotować krok po kroku flaki. Za chwilę pokażemy Wam z bliska, jakie składniki są potrzebne do ich przygotowania. Koza jest rozgrzana, dlatego będziemy wszystko przygotowywać na wolnym, otwartym ogniu. Zapraszam Was do oglądania, zobaczcie, co my tutaj mamy. Proszę powiedzieć mi, co trzeba, jakie składniki są potrzebne do przygotowania tych flaków.
Do flaków trzeba przygotować łódka, a jak nie, to kurczak może być. Flak wołowy, woda, no najpierw woda, liść laurowy, ziele, majranek, przyprawa do flaków, pieprz, sól, warzywa, kasza jaglana, no i to wszystko.
Przed chwilą pani Grażyna pokazała nam wszystkie składniki. Mamy tutaj obgotowane wstępnie flaki, ugotowany drób i za chwilę zabieramy Was prosto pod kozę. Do garnka będziemy wrzucać te wszystkie składniki i krok po kroku panie powiedzą, jak przygotować te flaki.
Teraz wlewamy wodę na flaki.
Czy woda musi być gotująca?
Nie, niekoniecznie. Dobra.
Wsypujemy flaki.
Wsypujemy flaki.
Płukamy kaszę i wsypujemy do flaków. Weź listek, rzucamy listek ziele, sól i to się musi trochę pogotować. Z pół godziny.
Flaki się gotują. To chwilę potrwa, dlatego zobaczcie, co pięknego jest przed naszym stołem. Tutaj przed nami, przed stołem są piękne palmy. Święta się zbliżają. To panie robią takie piękne palmy?
Tak, robimy już, robimy ze 3 lata czy więcej. Już to tak stało się naszą tradycją.
Widzę piękna krepina, naturalne kwiaty barwione.
Tak. Barwione wszystko, zioła, wszystko zbieramy sami, malujemy. Wszystko to jest nasza praca.
Palmowe arcydzieła Koła Gospodyń Wiejskich Woli Przybysławskiej to nie tylko piękne ozdoby, ale również nośniki tradycji i historii. Każdy detal, każdy element ozdoby ma swoje znaczenie i symbolikę, przypominając nam o głębokim znaczeniu Wielkanocy i jej tradycjach.
Robimy też palmy na procesję do kościoła, idziemy z palmami. Robimy też dużo palmę do naszej kaplicy w Woli Przybysławskiej. Także
I te wszystkie piękne kolory są naturalnie barwione przez panie, tak?
tak, wszystko jest barwione, zbierane w lecie trawy, zioła, wszystko jest barwione przez nas.
No są przepiękne. Czas wracać do dalszego przygotowania naszych flaków. Kasza jaglana, która znajduje się w tych flakach, to jeden z głównych składników, który dodaje potrawie lekkości i delikatności, jednocześnie wzbogacając ją o cenne składniki odżywcze, takie jak witaminy z grupy B, żelazo i błonnik. To idealne połączenie dla tych, którzy dbają o zdrowie, nie rezygnując przy tym z bogatego smaku tradycyjnych potraw.
Flaki są już podgotowane i wlewamy bulion z warzywami do tych flaków. Dosypujemy teraz majeranek. Najważniejsze, żeby wsypać marianek, żeby on... Ojej.
Jak możecie zauważyć, gotowanie na zewnątrz, na naturalnym środowisku nie jest wcale takie proste, bo duży wiatr trochę nam utrudniał gotowanie, jednak panie świetnie sobie tutaj poradziły.
Zamieszamy i przyprawę do flaków. Tutaj pieprz to będzie na końcu. I przykryć trzeba i niech się gotują.
Ile mniej więcej czasu gotują się takie flaki?
Flaki gotują się godzinę albo godzinę tam 15 minut, bo żeby były miękkie. Ale one są obgotowane, to godzinę 15 minut to kasza też szybko się ugotuje.
Flaki już prawie mamy ugotowane. Doprawiamy pieprzem, na ile kto ma tam smaku. I wlewamy Maggi. I musimy teraz flaki spróbować, zamieszać. I ja powiem, czy one są dobre, czy niedobre. O. A i wsypujemy. Dawaj, Bożenka. Mięso drobiowe. No, zapomniałabym, ale wsypujemy drobiowe mięso. I teraz tak, teraz spróbuję. No już mamy ugotowane flaki. Oho, ho, ho, ho. O, proszę zobaczyć. Bardzo ładnie widać kaszę. Ja nalewam flaki. Bardzo ładnie widać warzywa. No i teraz chyba możemy posmakować, czy są dobre, naprawdę dobre. Dajcie łyżkę. Masz, Bożenka?
O, bardzo dobre.
Mnie też smakują.
Flaki z kaszą jaglaną to prawdziwa uczta dla podniebienia i duszy. To połączenie delikatności kaszy jaglanej z intensywnym smakiem i aromatem flaków, które rozgrzewają ciało i wypełniają serce radością. Ale to nie tylko smak czyni te flaki wyjątkowymi. To także tajemnica zawarta w ich przygotowaniu, przekazywana z pokolenia na pokolenie przez lokalne gospodynie wiejskie z Woli Przybysławskiej. Panie z koła Gospodyń Wiejskich w Woli Przybysławskiej kierują się tradycyjnymi metodami i recepturami, tworzą prawdziwe dzieła kulinarne, które zachwycają wszystkich, którzy mają okazję je spróbować.
Dbając o każdy detal, o każdy składnik, panie z koła gospodyń wiejskich tworzą flaki, które nie tylko smakują wybornie, ale także przynoszą uczucie satysfakcji i przywiązania do lokalnej kultury i tradycji. Jednak to nie tylko smak sprawia, że flaki z kaszą jaglaną od pań z koła gospodyń wiejskich Woli Przybysławskiej są tak wyjątkowe. To także atmosfera, jaka towarzyszy przy ich spożywaniu. Otoczeni ciepłem i gościnnością, przy dźwiękach rozmów i śmiechu, każdy kęs staje się niezapomnianym doświadczeniem dla zmysłów i serca. Flaki są już gotowe. Wyszły naprawdę rewelacyjne, ale ja tutaj na stole widzę inne pyszności. Może powie Pani mi, co tutaj Panie przygotowały jeszcze?
No jeszcze mamy chleb swojski na zakwasie upieczony, babkę mamy. Tylko że koleżanka piekła ten chleb, babkę to nie ma jej, to nie wiem już jak to było pieczone.
To my z tego miejsca pozdrawiamy koleżankę bardzo serdecznie. Szkoda, że koleżanki tutaj razem z nami nie ma, ale za chwilę będziemy próbować. Pięknie się prezentuje, także myślę, że też pysznie będzie smakować.
Oprócz babki i chleba mamy też jeszcze ciasto marchewkowe.
Może powie Pani, jak takie ciasto przygotować? Jest proste w przygotowaniu, trudne?
Ciasto marchewkowe jest bardzo proste w przygotowaniu. Potrzebujemy 80 deko marchwi startej na drobnej tartce, 3 szklanki mąki, 8 jajek, 2 szklanki cukru, sodę lub sodę i proszek do pieczenia, żeby spulchnić. Białka ubijamy na sztywno, dodajemy cukier, ubijamy, dodajemy żółtka, razem ubijamy i później po kolei wszystko dodajemy i na koniec szklankę oleju dolewamy, mieszamy wszystko, no i pieczemy.
Super. A są jakieś specjalne okazje, na które przygotowuje się takie właśnie ciasto?
Tak. Nieraz jeździmy na jakieś konkursy, to właśnie pieczemy takie ciasta.
Ja za chwilę pokroję te wszystkie pyszności, a może w tym czasie panie coś zaśpiewałyby mi tutaj, bo ja słyszałam, że panie pięknie śpiewają, tylko tutaj się troszkę wstydzą. Ja zabiorę na pewno tego marchwiaka na bok, a w tym czasie panie mi zaśpiewają. Co pani na to?
Dobrze, <laughs> zaśpiewamy.
Zostawiam państwa razem z paniami, posłuchajmy pięknych piosenek śpiewanych przez panie, a ja się zabieram za krojenie tych pyszności.
Szła dziewczyna koło młyna, robić się jej nie chce i spogląda na słoneczko, czy wysoko jeszcze. I spogląda na słoneczko, czy wysoko jeszcze.
Nie wysoko, ani nisko, chwała Panu Bogu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła do ogrodu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła do ogrodu. A w ogrodzie, a w ogrodzie trzy wianki uwiła. Jeden sobie, drugi jemu, trzeci powiesiła. Jeden sobie, drugi jemu, trzeci powiesiła. Powiesiła trzy wianeczki w siani nad drzwiami. Wiele razy mama spojrzy, zaleje się łzami. Wiele razy mama spojrzy, zaleje się łzami. Mamo moja, nie żałujcie wianka rudzianego. Wiele razy pijaliście gorzałkę za niego. Wiele razy pijaliście gorzałkę za niego. Wiele razyście pijali, a ja tańcowała. I od rana do wieczora muzyczka nam grała. I od rana do wieczora muzyczka nam grała.
Koło w Woli Przybysławskiej to koło gospodyń z tradycją, bo tutaj panie są naprawdę wiele lat. Proszę powiedzieć mi, na przykład pani, ile tutaj jest już w szkole?
No ja już jestem 45 lat.
A pani?
Ja też 45 lat.
A pani Bożenka?
No ja jestem z 26.
No ponad 30.
A pani Grażynka?
No, ja na pewno około 40 lat. Byłam 30 lat przewodniczącą. Później Bożenka. Bożenka jest ile? 3 lata? 3. Ja 30 lat byłam przewodniczącą. Od 92 roku.
Koło pokazuje, że działa naprawdę z tradycją, bo tutaj mamy panie, które są króceni, ale to jest pięknie przekazywane z pokolenia na pokolenie i my mamy nadzieję, że osoby z okolic, które obejrzą tutaj ten odcinek, również do koła przystąpią, prawda?
Tak,
Zapraszamy młodzież, zapraszamy do uczenia się tradycyjnych potraw, do uczenia się gotowania, bo tradycja, ludowość to naprawdę coś niesamowitego. Ja z tego miejsca chciałabym Paniom wszystkim serdecznie bardzo podziękować za zaproszenie, że mogłam poznać Wasz tradycyjny przepis i mam nadzieję, że to nie było nasze ostatnie spotkanie i jeszcze kiedyś się spotkamy i nauczymy wszystkich Was, jak przygotować coś pysznego, tradycyjnego.
I my też dziękujemy, że chcieliście przyjechać do nas i pokazać, co my robimy. Dziękujemy.
Dziękuję, wielkie brawa dla pań na pewno z tego miejsca, bo dziś naprawdę jest zimno, a panie tak wszystko pięknie nam pokazywały, pięknie śpiewały, także dziękujemy jeszcze raz. Was zachęcamy do oglądania, do testowania przepisów.
A także odwiedzenia Woli Przybysławskiej. Panie z Koła Gospodyń Wiejskich Woli Przybysławskiej przygotowały nie tylko danie, bo to prawdziwe dzieło sztuki kulinarnej, wyraz tradycji i historii, który przynosi nas świat smaków i aromatów naszych przodków. Dlatego zachęcam wszystkich miłośników dobrej kuchni do przygotowania i skosztowania tych niezwykłych flaków, które na zawsze pozostaną w pamięci jako symbol autentyczności i smaku.
Kolejny odcinek ze smakiem tradycji jest już za nami. Mam nadzieję, że przepis na flaki Wam się spodobał i przygotujecie je w swojej kuchni. My widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia!